To właśnie tutaj, wszędzie wokół nas, prawdziwe bogactwo kolorów i wszystkie te ubrania w dużo niższej cenie. Co przygotowałeś dla nas w sklepie?
Ja chciałem pokazać przede wszystkim bardzo ciekawe spodnie. Jedna rzecz to kolor, druga rzecz to krój. Są to tak zwane pin-upy. Tutaj te dodatkowe przeszycia na pośladkach mają właśnie za zadanie ich modelowanie. Także paniom się one bardzo podobają, bardzo ciekawie leżą, a kolorystyka bardzo letnia, lekka i bardzo przyjemna.
I znowu wszystko do siebie pasuje. Jeżeli będzie mi naprawdę zimno, mogę założyć długie spodnie, sweterek, a kiedy to nie wystarczy? Płaszcze, kurtki.
Możemy użyć płaszcza. Płaszcze również są przecenione i ponadto, nawet jeżeli teraz już jest dość ciepło, to możemy sobie zrobić zakupy na przyszły rok, co będzie po prostu skutkowało tym, że ten model i fason nadal będzie aktualny. Stąd też myślę, że warto zainwestować teraz, kiedy mamy te ceny zdecydowanie niższe.
Czerwony trencz to prawdziwa klasyka, więc dla każdego będzie odpowiedni.
Oczywiście tylko nie czerwony, mamy też czarny, beżowy, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, bo tych modeli płaszczy mamy na pewno kilka jeszcze w zanadrzu.
Myślę, że teraz jedyne, na co powinniście się przygotować, to na tłumy klientek, które będą chciały, abyś wybrał dla nich coś specjalnego.
Mam nadzieję, że tak oczywiście będzie. Staramy się zawsze dobrać stylizację w obowiązujących teraz trendach, stąd też na pewno każdy chętnie pomoże i każdy wyjdzie stąd zadowolony.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie, a Państwa zapraszam do sklepu Benetton w Centrum Handlowym Plaza.